Witam się z wami z kolejnego słonecznego dnia w Barcelonie. Dzisiaj znajdujemy się na forum, bo dziś mamy treningi na zawodach Urban World Series i zobaczcie, jak prezentuje się street course. No powiem wam szczerze, dawno nie widziałem tak zajebistego skateparku, naprawdę mega sztos. Teraz trwają treningi pierwszej grupy, ja jestem w drugiej grupie, więc jeszcze 30 minut muszę poczekać, aż zaczną się treningi mojej grupy. Ale ogólnie to już nie mogę się doczekać, żeby pojeździć na tym skateparku. Ale powiem tak szczerze, że jak patrzę na poziom jazdy riderów w pierwszej grupie, to naprawdę robi wrażenie. Chłopaki dobrze dają do pieca, no chłopaki po prostu dobrze robią. Ale miejscowa tych zawodów jest naprawdę zajebista. Zobaczcie, tutaj są takie wielkie trybuny. Myślę, że na eliminacjach i finałach będzie naprawdę bardzo dużo osób, a z tyłu za mną, zobaczcie, morze. Normalnie jest zajebisty klimacik, od tego morza tak wieje, więc idealnie nas będzie chłodzić, bo dzisiaj temperatura w Barcelonie wynosi 30 stopni, więc jest lampa jak No i tak jak mówiłem, dzisiaj mamy godzinę treningów, jutro mamy 30 minut treningów przed eliminacjami, bo jutro są eliminacje, więc nie ma wcale aż tak dużo czasu, więc będę musiał bardzo dobrze wyczuć skatepark przed eliminacjami, żeby po prostu zrobić jak najlepszy przejazd. W ogóle zobaczcie to, bo przed chwilą to dopiero zobaczyłem. <clears throat> Ta przeszkoda jest zrobiona z takiej płyty z plastiku, to jest chyba PCV albo coś innego. No pierwszy raz coś takiego widzę, naprawdę. Gruba akcja, ciekawe ile to wytrzyma. <laughs> Chyba jednak to działa, chyba jednak się nie zepsuje. <laughs> Jeden ziomal wyhaczył przed chwilą, że nagrywam vloga, więc podbił i powiedział, żebym nagrał mu hard truje z raila. W sumie over truje z raila, więc to będzie grube, widzowie.
Nope. We're ready for the Urban World Series Barcelona.
You
Let's go.
ready? You ready?
So delicious.
<laughs> Let's go!
I love this park. I want to ride right now.
<laughs> Yeah! God damn, bro! So clean, bro. So clean. Yeah. No widzowie, ten trik potwierdza, że na tych zawodach nie ma słabych riderów. Jest naprawdę wysoki poziom. Lecimy z rozgrzewkami, let's go! No. I teraz rail ride do bara. Op. Yeah. Wow.
Kurde, nienawaskowana rura. Widzowie, powiem wam, że jest naprawdę lampa lampa jak skurwy, już powtarzam to po raz drugi. Ogólnie chyba dostałem udaru. Pojeździłem z jakieś 15-20 minut i szczerze jest ciężko. Jutro jeszcze mamy treningi 30 minut, więc odkładam dzisiejsze treningi na jutro, bo naprawdę ciężko mi się śmiga na tym parku, nie mogę w ogóle załapać tlenu. No i dzisiaj chyba sobie po prostu przychillujemy i zrobimy mały exploring Barcelony. Więc widzimy się jutro na treningach przed eliminacjami.
The next day.
Mamy dzisiaj dzień eliminacyjny, 30 minut rozgrzewki przed eliminacjami. Wczoraj w ogóle nie pojeździłem, z jakieś 15-20 minut, tak jak widzieliście. I słońce mnie ogólnie przegrzało, miałem chyba lekki udar, ale dziś już pogoda jest o wiele lepsza. Więc co, 30 minut mocnej rozgrzewki przed nami, zobaczymy, jak pójdzie mi na przejazdach.
Magasin его, блядь!
No jest spoko, już mam pewien przejazd. Ogólnie zrobiłem tylko jednego overcranka, ale tak mega sketchy. Może zaryzykuję, pierwszy przejazd zrobię taki pewniejszy, bez overcranka na początku. A drugi jak będzie spoko, to zaryzykuję overcrankiem. Ale ogólnie jeszcze mamy <laughs> 2 minuty rozgrzewki przed naszą grupą, więc może spróbuję jeszcze i może po prostu zrobię w pierwszym. Zobaczymy, zobaczymy, we'll see. Teraz czekamy na naszą grupę, let's go.
Por encima de la baranda, tío.
Wystartowała właśnie rozgrzewka czwartego hitu, ja jestem w piątym, chłopaki mają jeszcze 17 sekund na rozgrzanie się. I ja wchodzę tuż po nich, jadę jako pierwszy w swoim hicie. Uwielbiam jechać jako pierwszy, bo wtedy mam zero presji, więc zajebiście. Teraz nagram wam hit czwarty, bo tutaj będzie naprawdę sporo dobrych zawodników, więc widzowie, nie mrugajcie, bo będzie tutaj naprawdę grubo.
What the fuck, widzowie, ten przejazd był naprawdę mocny. Eduardo Rodriguez rozjechał moim zdaniem. Pierwsze miejsce jak na razie.
Velocidad. Por encima.
O!
Altísimo. Cover bajando, guapísimo, qué guapísimo.
Widzowie, powiem wam, że naprawdę mocne przejazdy w tym czwartym hicie, a w tym ostatnim piątym hicie będą jeszcze lepsi riderzy, także ogólnie no presja jest. No, ogólnie muszę trzymać się planu. Pierwszy przejazd zaplanowałem sobie dość spokojny i jeżeli wyjdzie, to oczywiście w drugim zaryzykuję, zrobię tego overcranka może. Zobaczymy, jak się przejazd ułoży. Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie zgodnie z planem. Zobaczcie zresztą, hit piąty, ja pierwszy, drugi Matilas Goiti, Alvaro Esquivel, Stefan Atencio, Joris Coulomb, Jack Miller, Perry Antony. No, to jest Stefan Atencio. Yo, what's up? <laughs> Widzowie, zobaczcie to! Ziomal robił grinda i mu pega urwało. What? Właśnie wskakiwał na tą rurę, ale tego nie nagrałem. Wow. Ale to było grube, że ja tego nie nagrałem. Mam nadzieję, że ktoś to nagrał i podeśle mi nagrywkę.
El suicide perfecto. No me lo puedo creer.
Ej, zobaczcie to! Rama mu też pękła. Ale akcja, jeszcze takich rzeczy to nie widziałem. Wow.
Ja bardzo wierzę w Maxa, bo jest bardzo dobrym riderem i uważam, że pojedzie teraz bardzo dobrze, więc widzowie, zobaczcie.
Vamos con el último rider de este grupo. El francés, que ya casi estrategia es nada. Cuando quiera saca su movida. Directo con ese crooked de la baranda. Wow. Baranda de Hot Wheels. Para ese quinto crooked otra vez en la baranda. Estilazo. Wow.
Hundreds in the face, make it earthquake.
Wow. Ese gap de over Oppo Pex.
Birthday, big dog, baby, I'm about that.
Red. Ahí.
Don't like it, they don't like it, tell 'em fuck that. Fuck that.
Divo de gap.
Catch your contact.
Guapísima la rotación. Y directamente a la baranda. Con ese Oppo crooked. Guapísimo ese 180 crooked. ¡Wow! El gap el lower doble P. 20 seconds, 20 segundos. Cara a la baranda, balón para arriba. Con el todo on the gap. Rotación. Fuerte el aplauso para Maks Płuciennik.
El polaco que lo reventó.
Max już pojechał i pojechał naprawdę świetnie, powiem wam. Zajebiste grindy, nie wiedziałem, że istnieje tyle grindów w BMX-ie. To są pierwsze zawody z tego, co Max mówił tutaj, w jakich występuje, także szacun, szacun straszny.
Alright widzowie, jesteśmy już po przejazdach. Ogólnie miałem dwa czyste przejazdy. Niestety nie udało mi się zakręcić dwa razy barspina z rail ride'a, ale to nic. Najważniejsze, że miałem czyste przejazdy. Teraz już tylko musimy poczekać na wyniki i zobaczymy, który byłem na liście i czy się dostałem do finału.
The next day.
No i teraz muszę wam powiedzieć, dlaczego czekaliśmy tak długo na wyniki z tych eliminacji. Wczoraj o godzinie 18 napisałem w DM-ach na Instagramie do Urban World Series, kiedy mogę się spodziewać wyników z eliminacji. I zobaczcie, co mi tutaj odpisali. Odpisali mi, że muszę poczekać, ponieważ mają problemy techniczne. Ogólnie nie wiem, jak to interpretować. Moim zdaniem zgubili oni kartki z tymi wszystkimi riderami, których oceniali i musieli je po prostu znaleźć. No tak to wygląda, widzowie, tak to wygląda. No ale ogólnie wczoraj poszedłem spać o 21, a Urban World Series wstawił screena na Insta Stories z pełną listą zawodników o godzinie 22. No i ogólnie finalnie skończyłem na 19 pozycji. Moim zdaniem nie spodziewałem się takiego wyniku. Myślałem, że będę ciutkę wyżej. Niektórzy riderzy, którzy mieli gleby albo wywrotki, albo się podpierali, byli wyżej niż ja, więc ogólnie nie rozumiem tego, bo zazwyczaj system oceniania jest taki, że jak się podeprzesz albo wywalisz, to od razu punkty lecą w dół. A ja nie miałem żadnej podpórki, więc no mega dziwne, no ale jakby no takie są zawody, czasami jest lepiej, czasami jest gorzej. Za to mam dla was super fajną informację. Alvaro Esquivel dostał się do finału i to na trzeciej pozycji, więc dzisiaj jedziemy na finały i mu kibicujemy. I mam nadzieję, że Alvaro zgarnie jakieś miejsce na podium, bo naprawdę należy mu się, chłop wymiata, jest normalnie zajebisty. No zajebiste sztuczki robi po prostu. A wy, drodzy widzowie, dajcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i napiszcie w komentarzu, jak oceniacie mój przejazd.
Nie wczoraj, już dzisiaj grałem, Kuba kurwa.
Teraz wjeżdża kawka i widzimy się na finałach na BMX Street.
¡Una vida! ¡Álvaro Esquivel! Ahí empieza con ese Tosa y que ya marca de la casa. Doble P, bajando la barandilla. Guapísimo en la rotación del whip. ¡Wow! Over en la baranda de... ¡Vamos! Joya, perfecto. A la baranda, guapísimo. Vivo el barspin. Arriba con el tosa y whip otra vez. ¡Vamos, Álvaro! Guapísimo ese nose manual, aguantito el manual. Rey whip. ¡Wow! 10 segundos, nose press. Vamos, Álvaro, lo está reventando, gente. Perfecto. Perfecto el fibra en el cambio de altura, 180. Tiempo, sí, entro, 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 entro.
Skill, dos whip para empezar. Va, doble PG en la baranda en bajada. La rotación del 180, aguante de fakey, aguante de fakey. Y oh, y el barspin. Vamos, chaval, lo cojo encima de la baranda del Hot Wheels. 180 bars, aguante. Guapísimo, no me lo creo. No me lo creo, le entro. Let's go. Vamos, chaval. Ojo Ice bajando, ojo Fever, otro bars. Dos ahí de transfer, se queda sin par, 10 segundos. Qué guapo ese nos va aguantando el cambio de cajón. 3, 3, Tailwind. ¡Wow! Vamos, Álvaro, ¿qué más te queda? Mantén, para abajo. Ahí está Loco Fever, 180 sobre la bocina y el regalo. Aplausos, muchos para Álvaro. Vamos, Álvaro. Great Rail. ¡Oh, oh, oh! Aplausos para los que seguro que sí. Mira, mira. Oh, se escapó el fake y aplausos Barcelona. Chaval. ¿Cuántos metros hay ahí arriba? Mira, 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 mira. Ahora sí, ahora sí. ¡Perfecto! Aplausos Barcelona, que es terrible.
Jesteśmy właśnie po finałach BMX Street. Alvaro skończył na 6. miejscu. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o jego przejeździe, bo moim zdaniem był to naprawdę zajebisty przejazd. A moja ocena zawodów Urban World Series? Naprawdę fajne zawody, jedne z lepszych, na których byłem. Bardzo dobra organizacja. Do niczego nie mogę się przyczepić. No i mam jeszcze dla Was mały statement. To były moje ostatnie BMX-owe zawody.